Witajcie serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać drugi odcinek na temat solarów, czyli paneli grzejących wodę, ciepłą wodę użytkową. Pierwszy film spotkał się z dość dużym zainteresowaniem, dlatego temat będę kontynuował. Tamten nagrywałem jeszcze przed sezonem, a teraz Wam pokażę, jak te solary grzeją wodę w najlepsze słoneczne dni. Dzisiaj mamy taki właśnie słoneczny dzień. Słońce świeci cały czas, praktycznie nie ma chmur, co widać na wykresie z fotowoltaiki. Tutaj jest niezakłócona produkcja. Tu jest taki szczyt koło 12, bo ja mam panele te solarne, te solary do ciepłej wody mam tylko na wschodniej połaci, więc one grzeją mniej więcej do godziny 13, a potem słońce już jest z drugiej strony i ta instalacja przestaje działać. Ale zobaczcie, do jakiej temperatury grzeje wodę. Dzisiaj mamy 66 stopni, 65 stopni. Mam dwa czujniki na górze bojlera i na środku bojlera. Ale pokażę Wam, jak to wyglądało wczoraj. Tu jest wykres z ostatniej doby. Wczoraj woda została nagrzana do prawie 73 stopni. Tutaj sobie samoczynnie stygła. Ten spadek to jest samoczynne stygnięcie wody, mimo że jest boiler izolowany, to jednak ona stygnie. Tutaj się kąpaliśmy wieczorem, ale było gorąco, więc używaliśmy chłodnej wody. W związku z tym tutaj spadku temperatury nie widać. Tu poranne kąpiele były już cieplejsze i widać, że ta temperatura wody zaczęła spadać. Spadła do 40 kilku stopni. Chyba więcej spadła na tym czujniku środkowym. Dlatego tak, oczywiście, dlatego że no, pobór jest z góry bojlera, więc automatycznie, a doprowadzenie zimnej wody jest na dole bojlera. W związku z tym, jeśli pobieramy wodę ciepłą, to dół bojlera się wychładza, a góra bojlera jest najcieplejsza, czyli ta ciepła woda jakby przesuwa się do góry, można tak powiedzieć. Wiadomo, że ona się trochę miesza, ale jednak tak jest. No i tutaj widać te spadki wyraźniejsze. Tutaj kąpiele wieczorne i jest spadek. No ale 74 ponad stopnie wczoraj były. Piesek kogoś usłyszał. <laughs> 75 stopni wczoraj było, no tu była dwie osoby się kąpały. Tutaj znowu dwie panie, włącznie z myciem włosów, więc temperatura wody spadła do 42 stopni. Myślę, że jeszcze spokojnie na 2-3 kąpiele by wystarczyła ta woda. Ale zobaczcie, od dzisiaj od 8:15, teraz mamy 12, nagrzała się od 42 do prawie 66. Myślę, że jeszcze trochę się nagrzeje, dlatego że wczoraj szczyt był około 14. No tak, do 13, 14 się włącza i pompa obiegowa od tych solarów. No i powiem Wam, jeszcze Wam pokażę może wykres taki miesięczny, bo tutaj też jest z ostatniego miesiąca, do jakiej temperatury ta woda się grzeje. Patrzcie tylko na maksymalną temperaturę, dlatego że tu czujniki mi czasem głupieją i pokazują 0 stopni, więc ta minimalna temperatura to jest, że tak powiem, z kosmosu. No ale praktycznie codziennie od miesiąca, w ostatnich 30 dniach, praktycznie codziennie woda nagrzewała się do ponad 60 stopni. Grzałki w ogóle nie włączałem przez ten czas. O, najgorszy dzień to było tutaj, to jakiś pochmurny 26 czerwca i 25 czerwca, ale jednak ta woda się nagrzała do 35-38 stopni. To jest ten czujnik chyba środkowy, a górny. No to tu prawdopodobnie włączałem grzałkę, już nie pamiętam, jak to było w tych dwóch dniach. Nie mam jeszcze czujnika przy grzałce, to by było widać. No ale w ciągu 30 dni tak naprawdę tylko te dwa dni były takie, że solary nie zagrzały, bo po prostu było pochmurno. A każdy inny dzień, no to 40, minimum 40 stopni, a maksimum no to było wczoraj. Maksimum było wczoraj, tak, wczoraj 6, 73 stopnie, także... Aha, sorry, bo ja tutaj wcześniej mówiłem o temperaturze średniej. Temperatury maksymalne to nawet w ten najgorsze dni to były 42-46 stopni. Myślę, że tu była w którymś z tych dni grzałka włączana, ale dokładnie nie pamiętam. Także tak to wygląda. Naprawdę, czy polecam? Czy polecam solary? Powiem tak, ja je używam ich od 14 lat, no od kilkunastu lat, odkąd mieszkam w tym domu. I uważam, że jest to bardzo duża wygoda, dlatego że no po pierwsze oszczędzamy, I to myślę, że sporo oszczędzamy, dlatego że no, nagrzanie bojlera prawie 300-litrowego do temperatury 70 stopni to te parę złotych dziennie by było. Także ja to kiedyś obliczę, jeśli chcecie, to mogę zrobić taki film i policzyć, ponieważ kiedyś liczyłem, ile w zimie prądu zużywa grzałka do nagrzania wody. No ale mogę jeszcze raz takie obliczenie zrobić dla wyższej temperatury, jeśli chcecie oczywiście. No więc tak, po pierwsze jest to opłacalne, bo po prostu nie płacimy za grzanie tej wody praktycznie od kwietnia do września, do października. To zależy, jaka jest jesień, jaka jest wiosna. Po drugie, no jeśli ktoś na przykład grzeje wodę kotłem na groszek czy tam na pelet, no to nie musi tego kotła obsługiwać, więc to jest o tyle wygodne, że nie trzeba popiołu wybierać, nie trzeba dokładać opału, po prostu ciepłą wodę mamy w lecie cały czas. Oczywiście zdarzają się w lecie takie dłuższe okresy bez słońca, pochmurne, kiedy po prostu te solary nie grzeją. No wtedy wystarczy włączyć grzałkę elektryczną w drugiej taryfie na przykład i nie ma problemu i ta woda się nagrzeje. No coś za coś. Także jeśli macie jakieś pytania na temat solarów, to pytajcie w tym wątku. Mogę nagrać jeszcze jeden film. Wiem, że tam było pytanie w poprzednim filmie jakieś o koszty utrzymania tej instalacji. Więc koszty utrzymania są praktycznie zerowe, więc ja raz musiałem uzupełnić glikol, dlatego że mój pies w czasie burzy się przestraszył i nacisnął na zawór, który był niezabezpieczony i trochę tego glikolu zeszło. Ale od tamtej pory zawór jest zabezpieczony i tego glikolu już nie trzeba było uzupełniać. Niektórzy pisali, że glikol, tak mi się wydaje, że ktoś pisał w komentarzach, że glikol trzeba co jakiś czas wymieniać na nowy. No nie wiem, czy trzeba, czy nie trzeba. Prawdę mówiąc, nie pamiętam, co mi mówili instalatorzy, czy mówili o takiej potrzebie, czy nie. Ale ja uważam, że jeśli coś działa, to nie ma co ruszać, tak? Ten glikol nie ma możliwości, żeby się w jakiś sposób zanieczyścić, czy w inny sposób, żeby stracił swoje właściwości, dlatego że układ jest całkowicie zamknięty. No więc tak to wygląda. Jeśli macie pytania, pytajcie. Jeśli macie coś do powiedzenia w tym temacie, piszcie w komentarzach. Oczywiście, jeśli nie polubiliście jeszcze mojego kanału, to zapraszam, to zwiększa trochę zasięgi, motywuje mnie do działania. Dziękuję za wysłuchanie. Do następnego filmu. Cześć.